Siemanko, widzę was w naszym nowym filmie, który będzie na YouTube.
Ale też od razu dodaje, jeśli nie zmienią się okoliczności. No my działamy zdecydowanie z wszystkimi środkami, jakie mamy, już więcej ich nie mamy, aby ta przejściowo podwyższona inflacja się nie utrwaliła, nie utrwaliła.
Jak widzicie, zaczynamy pracę. Robię z kolegą na wakacje se siedzibę, domek, tu są kosiarki, kanapa.
Nasze działanie, na przykład wczorajsze podwyżki stóp, one nie obniżą inflacji teraz na bieżąco.
Dobra, to tutaj tak, jeszcze dzisiaj tą dziurę zakryjemy.
My działamy, żeby za kilka kwartałów ta inflacja się nie utrwaliła, żeby ta inflacja już po zejściu tych czynników y, szokowych, mam nadzieję, że one w pewnym momencie zejdą, żeby się ona nie utrwaliła.
Tak, zostało nam do sklejenia. Albo nie. Ja zapomniałem, że ja paskami kleiłem. Dobra, tu jest dziura, wędeczka. Wędeczka. Tam jeżdżam.
Rozmowę już o osiemnastej.
Tak, kabelek U S B, tam będziemy dziś je robić, nie wiem kiedy.
Mamy też przepisów, które możliwią zaskarżenie zmowy sądu.
Może jak kolega przyjedzie, będziemy robić tu strych, bo sam sobie nie poradzę.
Według pomysłodawców organizacja państwa exportujących ropę to powinna być ukarana.
A ja dzisiaj się zajmę tą dziurą.
Takie pomysły pojawiają się w Stanach już od dwudziestu lat, ale do tej pory nic jeszcze.
Więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już na dworze. Tu idą te kable. Wow! Idziemy po młotek, poczekajcie. Po prostu robię takie zatrzymania, bo tu jest bardzo burdeloza tam na dworzu, bo zaczynam tam robić. Mój brat będzie miał tam grilla i dlatego tak burdeloza jest. Hmm. Tu będzie miał grilla. Dobra. Mamy młoteczek. Kurde, ta ręka mi przeszkadza. Puh! Z góry się sypie. To już było zrobione, ale mi się wyczepiło. O, ty kurwa spódnica. Dobra, na razie niech jest tak, widzimy się w środku. E, sorry. Nie, jakie ja mówię sorry, dobra, pierdzielę. Dobra, tutaj jest warsztacik, wykrywacz metalików. No, wędka tutaj rozpieprzona jest. Ale czy działa? Czekajcie, zamknę tutaj drzwi, bo... Kurde. Kurde, te drzwi tu kolega takie dziwne się zrobił. My widzimy się za moment, jak zamknę drzwi. Dobra, minęło. Tak wyglądają zamknięte. Je, arcydzieła robiłem. Tu mamy wieżę.
Ja mam ściszone, bo z wami teraz nagrywam film. Dobra, tu mamy taką lampę. I ona będzie tam u góry. Tylko nie wiem, kiedy ją zamontujemy z kolegą. No, ostrość łapał. Głośnik jeden jest na razie. I nie będzie chyba więcej taśm. Tu mam taśmy. O, dobra, jestem. Te będę tak myślał, czy tam z kolegą nie będziemy tak układać, ale one są bardzo spróchniałe, jak ty to oglądasz. Pozdrawiam Agro Belarus, jak jeszcze nagrywa. I wbijajcie na mojego TikToka. <clears throat> Ach, nazwa TikToka to jest tak. Eee, Rolnik dwa trzy cztery jeden. Zapraszam i kończymy film. Zapraszam do subskrybowania se odcinka, lajkowania i na razie!